Siemano wszystkim, tutaj PolskiGamer17, witajcie w kolejnych przygodach Drakengarda. I kontynuujemy gierkę, więc ostatnim razem co się wydarzyło, to to, że Inuart miał pranie mózgu, zmarnowaliśmy czas, ratując pieczęcie, ponieważ i tak ona została zniszczona. I teraz my podążamy za głosem, który tylko Verdelet słyszał. I teraz robimy tą bardzo fillerową mapę, ponieważ to kolejne więzienie, do którego będziemy lecieli, to jest na tej samej mapie co ostatnio. Więc ta mapa jest kompletnym fillerem.
Away, then hurry to that voice.
Więc co się działo pomiędzy nagraniami tej gierki i tam, i tej sesji i poprzedniej sesji? Jakby co, już mam nagrany rozdział 5 i seryjnie 40-minutowego rozdziału udało mi się przekonwertować to wszystko na 15-minutowy filmik, więc jak ja mówiłem, rozdział 5 będzie ekskluzywnym post-commentary odcinkiem, ale to tylko będzie ten rozdział 5 post-commentary. Oczywiście ten let's play jest dalej na żywo, więc proszę nie panikować.
You are truly her brother. You would not be so quick to bloody your sword.
Więc poczytam sobie let's play, który był bardzo, ten, o którym mówiłem dawno, że jest ten let's play, który otworzył mi oczy na temat fabuły tej gierki. I jeszcze, że bardzo dużo interesujących pytań, na przykład jak smoczyca trafiła na zamek bogini w pierwszym rozdziale, jak ona została złapana przez Imperium i czemu Imperium dało smoczycę na zamek bogini, nawet jak ta inwazja się działa w ciągu ilu? Jednego dnia, więc co? Smoczyca przyleciała sobie, Imperium ją złapało szybko i potem se uwięziła w zamku Unii? Albo to czemu ten Inuart był zabrany do maksymalnego więzienia zamiast Verdeleta, ponieważ Verdelet jest tym duchowym przywódcą Unii, a Imperium go sobie tak tylko aresztowało i wsadziło go do jakichś lochów, byle jakich, a Inuarta to zrobili mu ekskluzywne pranie mózgu. I se też poczytałem linię czasową Drakengarda, która wyszła niedawno oficjalnie. I matko boska, seryjnie linia czasowa tej serii już mnie śmieszy. Na przykład okazuje się, że druga wojna światowa według tej gry się dzieje, ponieważ te oczy czerwone były w niemieckich żołnierzach. Że armia Niemców była opętana i oczywiście to był wielki bullshit. Oczywiście nie mówię to, że było to naprawdę, ale seryjnie musiało to być wpisane w tej linii czasowej.
Ale seryjnie. Ta gra ma dużo tych filerowych misji, gdzie praktycznie tylko marnujemy czas po to, żeby była misja powietrzna. Coś, co naprawili w dwójce bardzo, ponieważ praktycznie nie ma ani jednej. Dobra, jest filerowa misja, ale fabuła daje taki powód, czemu ją robimy, a nie, że lecimy tutaj, ponieważ lecimy i robimy tą samą mapę. Więc Drakengard jest technicznie lepszy gameplayowo, ale według mnie trójka jest najlepsza gameplayowo. Fabularnie to ta część jest moja ulubiona, ponieważ ona jest bardziej oryginalniejsza, ale cóż. To się dzieje, kiedy robimy filerowe misje, panie i panowie. Powtarzam to, co ja mówię paręnaście filmików temu.
Or do you seek to recruit even the mad to your cause?
Ale to jest przedostatnia chyba misja w tym rozdziale. Ci ziomkowie są odporni, kiedy mają swojego... Wiecie czego? Koniec! Koniec!
The Imperial prison is before us.
No i więzienie numer 2
Emanates from there.
jest przed nami. Ale będziemy musieli zabijać filerowych żołnierzy, ponieważ ta gra musi być jakoś długa. A, update informacji, który... No, update informacji. Oryginalnie się pomyliłem. Oryginalnie powiedziałem, że żeby odblokować wszystkie zakończenia, trzeba grać na normal i odblokować wszystkie bronie trzeba. Ponieważ niektóre bronie się tylko odblokowują na normal. Okazuje się, że możesz zmienić sobie poziom trudności kiedy chcesz podczas gry. Na przykład idziesz na opcję i ustawiasz sobie easy lub normal i na przykład jak robisz grę na easy, ale wychodzi ci misja, gdzie trzeba grać na normal, to po prostu idziesz na
Is that so? I've grown fonder than I have.
Long as it's a woman.
opcję normal i robisz misję.
You're the like it an elf like that.
Wracasz na save.
Have you seen her eyes?
I tutaj chyba jest jedyny raz, kiedy żołnierze Imperium gadają normalnie, bez
Scary if you ask me.
Me, I feel sorry for her.
tego opętanego tonu.
Better for her if she adopted the rest of her family.
Ale cóż, w tym więzieniu jest nasza partnerka, partnerka. I jej historia jest taka, że Imperium wybiło jej całą rodzinę.
Let's go settle her down.
I ona oszalała z tego powodu.
That's all right. We're not her type now, are we?
Ale cóż, Unia atakuje.
Oh, bloody hell! The Union! They're attacking!
Więc oczywiście ta osoba przeżyła, którą musimy ratować.
Panie i panowie, oto Arioch. I ona jest uratowana przez interesujące istoty. Undine i Salamander.
It is too soon for you to die. Now, you will come with us.
Nie wiem, czemu oni ją wybrali. Ale cóż, oni uratowali Arioch i zrobią z nią pakt. Ale się dowiemy później, jaka jest cena za pakt. Więc Werdel chce, żeby bla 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 bla. Dobra. Więc Kaim leci... Po prostu znajdziemy Arioch. To wszystko. Niektóre te ich paragrafy czasami są ciężkie do przetłumaczenia, ponieważ oni używają stare, jak to można powiedzieć, stare słowa.
A jail? Why does man lock
I kolejny filler, panie i panowie. Zapomniałem o tej misji.
such cruel
Ale cóż, teraz walczymy ze smokami Imperium. Bardzo prymitywne kreatury. Ale cóż, Arioch ma też cenzurowaną przeszłość. Więc Imperium zabiło jej rodzinę i jej dzieci. Z tego powodu oszalała. Oszalała tak mocno, że zaczęła zabijać i pożerać małe dzieci. Więc tak, Arioch jest kanibalem. Coś, co się pozbyli w europejsko-amerykańskiej wersji. Fakt ten, że ona lubi jeść dzieci, że ona jest kanibalem. Ale ciekawostka taka dla niektórych fanów anime.
Dead.
Arioch ma głos Rei Ayanami z Neon Genesis Evangelion.
They are all dead.
Coś, co się dowiedziałem niedawno. I co mnie nawet trochę śmieszy, ponieważ alternatywne <laughs> zakończenia są bardzo interesujące z tym, co się dzieje do niektórym postaciom. Myślałem, że ktoś do mnie pukał, ale to ktoś puka do ściany. Na dworze.
voice is close? But the enemy is everywhere.
Nie wiem, czemu kto puka do ściany, z jakiego powodu. A, Mega Man Legends już wyszło! Na pewno jak oglądaliście Aladyna, mówiłem, że wychodzi, ale ja to nagrywam, kiedy już to wyszło i mi się przycisk L1 zaciął. O shit! Naprawił się.
Ale nie kupiłem Mega Man Legends, kupiłem sobie 4 za 1. Ponieważ 4 za 1 było po promocji, a Mega Man Legends jeszcze sobie nie kupię, ponieważ nie było po promocji. I to jest ta sama mapa, spójrzcie, tutaj jest tam, gdzie pieczęć została zniszczona. A więzienie, co nie? Zaraz je zobaczymy nawet. Czy ta mapa tego nie zrenderowała? Na pewno mapa tego nie zrenderowała, ale cóż. Będziemy widzieli lokację więzienia Arioch.
Our allies are surely amongst the prisoners.
O, tutaj jest to więzienie.
Please help.
Normalnie 30 sekund lotu nad mniej smoczycą i jesteśmy w tym więzieniu. Ale nie, wylądujemy totalnie gdzie indziej i będziemy musieli do tego więzienia na piechotę iść.
Prepare yourself.
Panie i panowie, to są bezsensowne filery Drakengarda 1. I ciepła Fanta jest strasznie słodka. I ja się zaraz dowiem, kto puka w tą ścianę, ponieważ szczerze to znerwiające. Szczególnie jak to mikrofon odbierze, ponieważ mój mikrofon jest selektywny. On odbierze byle co, co się dzieje w tle, ale mojego głosu, kurde, to tak dobrze nie chce odebrać. Taki bardzo cicho on jest, dlatego czasami podgłaśniam go w programach renderujących. Ale cóż, gdzie my polecieliśmy? Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie uratowaliśmy Verdeleta.
The voice has become more unstable.
Ech, Drakengard.
Do not hurry.
Fucking antymagicy. Nie przepadam za nimi. Szczególnie, że oni spowalniają jeszcze bardziej niektóre poziomy. Szczególnie rozdział 5, który skróciłem, chwała Bogu. Ale o rozdziale 5 będziemy gadali, kiedy będziemy robili rozdział 5. Mam nadzieję, że tu nie jest napastwione. O, i już wykrakałem napastwione antymagikami, ponieważ czemu nie? Jakim prawem Imperium może być nie... Ech. A i w ogóle ci łucznicy to są albalestery. Wiem, to nie są łucznicy, tylko arbalestery, jak to Verdelet powiedział w poprzednich misjach.
That voice. From whence does it come?
Ale szczerze to jest chyba ostatni długi rozdział w tej grze. Reszta rozdziałów jest strasznie krótka. Oprócz ósmego, ponieważ ósmy jest ostatni kanoniczny rozdział. Reszta jest bardzo krótka. Albo są napastwione tymi pokazówkami.
Au. Na pewno życie to tak spamuje przyciski, żeby Kaim w ogóle coś zrobił, ale to jest Drakengard 1. Nie ma recovery time tutaj. I to jest misja, gdzie ja przestałem ogólnie grać. To sta albo misja przed zniszczeniem pieczęci. Albo nie, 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 to była misja, którą zragequitowałem, kiedy miałem tą grę pierwszy raz. Kiedy jeszcze w Polsce mieszkałem. Ja to pamiętam.
The voice is coming
I szczerze nie pamiętam, czemu przerwałem.
from this
Może ponieważ miałem dosyć tej gierki.
But the Empire will not let us by easily.
Wiem, tutaj się pozbywamy smoczycy, ponieważ ona nie może przelecieć przez tą sekcję. Aleluja na ten miecz. Seryjnie, ten miecz skraca misję o jakieś dokładnie 10-20 minut. Szczerze, oryginalnie jak nagrywałem rozdział 5, tak myślałem sobie, hej, ten rozdział aż taki długi nie jest z tą bronią, więc może zrobię go live. Ale potem druga misja rozdziału wyszła. Nie wyszła, co ja gadam. Potem druga misja się zaczęła tego rozdziału 5 i potem powiedziałem, wiecie co, walić to, robimy to post. Będzie dobrze dla nas obu. Dla nas wszystkich.
A light? I saw it.
Light? What is this voice trying to tell us?
Daj. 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 Ała! Przeklęty żołnierzu Imperium! Jestem Kaim! Ciekawe, co Kaim myśli teraz, ponieważ pamiętajcie, on jest niemową, nic nie może powiedzieć.
The voice, it comes from the Imperial jail.
<coughs> Przepraszam za kaszel. Więc... Oh.
But to what creature does it belong?
Mam nadzieję, że tutaj nie będzie antymagików. Jest masa łuczników. I ten ziom, który kręci nic. Jak to nie mogę tutaj przywołać smoczycy?
Yes, the voice comes from this jail. Go with caution.
Ci zajmują wieczność na zabicie smoczycą i te kurde Alba Lestery. Nabijam się z tego, że mają Lester na koniec. Nie wiem czemu, ale to mnie troszeczkę wzrusza. Okej, jeszcze 3 strony, ale jak zabijemy połowę tych ludzi, to potem się pojawia jeszcze jedna grupa i Drakengard, filler. Na pewno teraz myślicie, że ja się ostro nudzę tą gierką. Nie, ponieważ fanem tego rozdziału aż taki wielki... Nie jestem fanem tego rozdziału, to raz. Dwa, po tym rozdziale się te interesujące rzeczy będą działy i jak mówiłem, druga grupa się pojawiła.
This area is under control of the Empire. Go forward with caution. Time, let the gods soothe your heart. In these times, faith is all we have.
Jakby co, Verlet gada bezużyteczne rzeczy. Ciekawe, jaką muszą mieć ci żołnierze zbroję, że mogą taką temperaturę ognia wytrzymać. Może oni są wzmocnieni magią obserwatorów. Coś miałem do powiedzenia na temat obserwatorów, ale mi to wyszło z głowy. Chyba że znalazłem kolejny głupi retcon kultu obserwatorów. Szczerze, wydanie trójki troszeczkę popsuła linię czasową, ponieważ te wszystkie kurde mangi, rebooty, retcony i takie tam się wydarzyły, kiedy trójka wychodziła. A kurde, zabiję go ogniem. Teraz tą grupę, która jest tam, trzeba wybić. I mam nadzieję, że to są słabi żołnierze. Nie, oczywiście antymagicy, ponieważ nie można mieć zabawy tutaj. Raz, dwa, auć. Zapomniałem, że to nie jest Drakengard 2, ponieważ jak robisz animacje takie, kiedy chcesz robić specjalny atak, jesteś praktycznie nietykalny.
Ale cóż, to jest ostatnia misja tego rozdziału, aleluja. Niedługo ją skończymy. I się w końcu dowiemy, co porabia Inuart. Jeszcze dwóch zostało. Czterech. Na mapie było dwóch, ale cóż. Ja mogłem się pomylić. Albo że po prostu te kropki żółte na mapie pokazywały grupy, a nie szczególnie ile żołnierzy. Auć! Ty gnido!
Hurry!
Udało się. Target!
The voice changes. It becomes faint.
I to jest koniec rozdziału trzeciego.
The voice is close. Not long now.
Więc praktycznie połowę gry już przeszliśmy. 8 minut monotonii, panie i panowie. 8 minut. Ale mamy level 71. Ale cóż. Musimy mieć audycję z Arioch. Może ona coś będzie wiedziała. Może będzie tą ważną postacią jak Verdelej. Tam jest nic, ale gra nam tam każe iść. Więc to jest Arioch.
You too have a pact beast.
I ona zrobiła pakt z nimi. I cena za pakt to jest taki... Jej cena za pakt jest...
Arioch,
Ech. Ona już nie może mieć dzieci. O.
Surrendered your womb.
tell me, are there any children here?
Fear not, they have been evacuated.
So there are none here. A pity.
Więc ona ma żal, że nie ma dzieci, które by mogła zjeść.
<laughs> But an adult will suffice.
I chce teraz zjeść Kajma.
Back, Elf.
Ten czar jest bezużyteczny, tylko się tutaj przydaje. Praktycznie następnymi razami, kiedy Werdel będzie chciał tego czaru użyć, on spapra sytuację.
This lock spell will hold her, but for how long I cannot say. I will take her with me for her own good, as well as for others around her. So this is what you call
Więc Werdel się zajmie Arioch.